To mój piesek. Robi to, co uwielbia, czyli węszy. Batman! I nikt go nie może od tego oderwać, ani nic. To jest właśnie cały mój piesek. Węszy, wyliże wszystko. Tak pieski robią. I koniec. Będzie bonusik z moim pieskiem. Tak. Jeszcze tak. Nigdy dosyć. Dzisiaj macie wbić suba, będzie jeszcze sześćset siedemdziesiąt. A tak dobijemy do siedmiuset, a później osiemset, dziewięćset i tysiaczek. Sowicie was wynagrodzę, wiecie zresztą o tym. Tak. To jest piesek, już jest minutka. Piesek dalej węszy. Batman! I ja wiem, on wie, że ja czekam i dlatego węszy. Jakby nikt nie czekał, też by węszył. Jakbym poszedł dalej, też by węszył. Niestety, taki jest piesek. No teraz będą dwie minutki nagrania. Bonusik z pieskiem. Tak. To już będzie słuchowisko wychodzi z tego filmik. Będzie ponad dwie minutki pewnie. Tak. No nie ma zmiłuj, musi wylizać wszystko i wywęszyć. Takie właśnie pieski są. Mój piesek też taki jest. I dwie minutki mamy ponad. On dalej węszy, bo wie, że ja czekam. Tak. Batman! Kijek! Gdzie kijek? Szukaj kijka i dalej węszy. Tak. No, teraz się odeszczał, może przyjdzie. Gdzie kijek? Gdzie jest? Aha, węszy teraz na drugą stronę, tak. Poszedł sobie, tak. Teraz tam węszy. Batman, kijek! Kijek! Węszy z powrotem na tej samej stronie, co węszył. Tak, lizanie, węszenie. Cały piesek. Batman, kijka daj! Zaraz będą trzy minutki bonusiku. To jest moje podziękowanie, wy kochacie pieska. Piesek też was kocha, wiadomo. Batman, kijka daj! Gdzie masz kijek? Przynieś kijek. Kijka przynieś. Teraz węszy z tej strony. Tak.
Idzie. Batman, kijka przynieś. Gdzie zostawiłeś kijka? Batman, gdzie kijek? Kijka przynieś. Kijka. Przynieś kijka, Batman. Gdzie kijek? Niestety kijka nie będzie. Piesek idzie. Zostawiłeś kijka, Batman? Tak? Tak pieski robią.